Sam pan jest tutaj aktualnie?
Aktualnie jestem sam.
Nie jest zimno?
Nie.
Do noclegowni nie wybieracie się?
Nie. Nie lubię być ograniczony.
Pomocy pan nie potrzebuje od nas?
Jestem sam.
Raz w tygodniu, a jeżeli jest naprawdę zimno, tak jak na przykład teraz, te monitoringi odbywają się nawet częściej, w zależności po prostu od potrzeb. Więc we współpracy z Strażą Miejską, z policją, a także z Caritasem, w tym momencie ze streetworkerami zatrudnionymi przez Caritas, odwiedzamy miejsca tak zwane niemieszkalne, w których wiemy, że mogą przebywać osoby bezdomne, przebywają osoby bezdomne, które są narażone po prostu w taką pogodę nawet na zamarznięcie.
Praca streetworkera polega na docieraniu do osób bezdomnych przebywających głównie na ulicach i podwórkach każdej dzielnicy Stargardu, na terenach ogródków działkowych. Osoby te bezdomne przebywają również w parkach i pustostanach.
Jeśli chodzi o nasze miasto, to naprawdę ma bardzo dobrą, uważam, ofertę pomocową, jeśli chodzi o osoby bezdomne. Przede wszystkim na terenie miasta mamy schronisko dla osób bezdomnych na Krasińskiego. Dysponujemy też noclegownią i ogrzewalnią. Dodatkowo na ulicy Okulickiego jest też Stowarzyszenie Ludzi Bezdomnych, gdzie też przebywają osoby bezdomne, tam głównie osoby spoza Stargardu. Natomiast w schronisku na Krasińskiego przebywają głównie właśnie osoby ze Stargardu. Jest też gminny ośrodek wsparcia, on jest przeznaczony dla kobiet, dla samotnych kobiet, ale także kobiet z dziećmi, kobiet, które ulegają przemocy. Także ta oferta, myślę, że jest naprawdę dosyć spora.
A długo pan tu mieszka w tej działce?
Od wakacji.
A zimą jak pan daje tutaj radę?
No co grzejesz niż, no. Piecem.
Tylko ta koza?
Już to tak daje czadu, no, rura u góry, to jest, tak samo. Tylko rano zimno, niech się wstaje, bo to wiadomo. Jakby jeszcze muszę górę uszczelnić, bo mi tą piankę przynieść. No, czekam, czekam i czekam.
Okay. Jakąś pomoc pan dostaje?
No zasiłek. Czyste ciuchy założyć i czegoś wyglądać.
Też na terenie Stargardu jest łaźnia, z której osoby bezdomne mogą korzystać. Raz w tygodniu w piątki zawsze jest otwarta, mogą się tam wykąpać, umyć, tak? Dostają środki czystości potrzebne do tego. Mogą skorzystać także z wymiany odzieży, jeżeli mają zabrudzoną, mokrą, nie nadającą się do użytku, dostaną na przebranie nową, świeżą. Także tych form pomocy jest naprawdę sporo.
Nie dostaje pan renty?
Miał pan?
Nie.
Nie miał pan przyznanej renty alkoholowej? Kiedyś pan mi wspominał w parku.
No, mi też.
Ja renty nie.
Tak.
Może zasiłek jakiś pan dostawał tylko przez jakiś
Nie, to
Jakieś...
czas.
z opieki dostawałem coś tam kiedyś. Dostałem.
Teraz do 4 listopada pan miał obiady przyznane.
No.
Podstawowym problemem jest to, że te osoby po prostu nie chcą korzystać z tych form pomocy w większości. Przede wszystkim, co trzeba zaznaczyć, to w tych schroniskach trzeba być trzeźwym. To jest jeden z głównych warunków. W schronisku, które działa całodobowo, też osoby bezdomne są zobowiązywane do pewnych działań, tak? Jeżeli są w wieku produkcyjnym, no to staramy się ich aktywizować, poszukiwać im zatrudnienia, tak? Różnych form, żeby uzyskali jakieś własne źródło dochodu i wyszli z tej bezdomności.
Schronisko to jest takie drugi zakład karny. A zrobić to, a zrobić to, a ty zamiatasz, a ty pierzesz, a ty to, a ty to, a ty tamto. Jestem wolny.
Dalej pan przebywa na noclegowni?
Noclegownia, która jest bezpłatna, trzeba zaznaczyć, do której nie potrzeba żadnego skierowania. Po prostu się idzie, mówi się, że chciałoby się przenocować i nie ma problemu, dla każdego miejsce się znajdzie. Mimo to i tak osoby te najczęściej nie chcą korzystać, ponieważ wiąże się to z tym, że no trzeba być trzeźwym. Nie można być pod wpływem alkoholu. No ale zaznaczę też, że jest jeszcze ogrzewalnia. To jest troszeczkę inna forma pomocy. Tam też można się schronić w nocy, tam też jest ciepło, natomiast tam mogą przebywać osoby nawet pod wpływem alkoholu. Tak? Tak przyjęte jest, że do 1,5 promila. Natomiast jeżeli to będzie więcej, a osoba nie będzie agresywna, nie będzie robiła jakichś problemów, tak, to też na pewno będzie mogła tam znaleźć miejsce i tą noc spędzić.
Najlepiej nie dawać im pieniędzy, tylko zwrócić się o pomoc do Straży Miejskiej, Policji lub do nas streetworkerów.